I ain't tryna. Yeah, ain't tryna be cool like you. Wobbling around in your high heel shoes, I'm clumsy. Made friends with the floor. Two for one, you know a bitch by four. And two left feet, you know I always drop. First thing a girl did was a bop and the whole damn cake and the cherry on top. Shook up the bottom, made a good girl pop. You ain't even here to party. Ken in the club tryna pipe a Barbie. I don't wanna go, go, go with the flow back then till I touch my toes. I don't wanna roll, roll, roll the boat. Wrist full of rocks and I hope I float. Big up yourself cause you know they don't. I chew, chew, chew cause they hope I choke. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. Said, bitch, I'm the alpha, you been the B four. I've been the stallion, you been the seahorse. Don't need a report, don't need a press run. All of my bad pics been all my best ones. I wear the hat and I wear the pants. I am advanced, so I get advanced. And I do my dance and cancel the plans. Said, boo, don't be mad, cause you had a chance. Yeah, said I took it and I ran for it. I run it, then I stand on it. Money on the floor, want me dance on it. Shine bright, but put a tan on it. Said I took it and I ran for it. I run it, then I stand on it. Money on the floor, want me dance on it. Shine bright, but put a tan on it. Bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Idziemy do głębokiego przysiadu i rączki są cały czas w górze. I teraz tak, starasz się oczywiście dopiąć pupę. Możesz pracować szybko. Jeżeli chcesz zacząć powoli, to oczywiście nie ma problemu. Tutaj masz pracować w taki sposób, żeby się nie zrazić. Czyli jak jesteś osobą początkującą, zwolnij. Jak jesteś osobą zaawansowaną, przyspiesz. To jest trening cardio na stojąco. Dociskasz tyłek. <laughs> Nieważne, jaką jesteś osobą. Trzymaj. Wydech. Dobrze. Stanę sobie przodem do Ciebie i dociskasz pupę. Pięknie, brzuszek jest napięty, a Ty walczysz.
Ok, moje ulubione ćwiczenie to będzie X-jump. Czyli schylamy się do przeciwnej nóżki i wyskok. Schylasz się i wyskok. Góra i hop. To znaczy schylasz się rączką, tak? Ty cały czas jesteś w locie praktycznie. <laughs> Uśmiechnij się. Ten trening jest naprawdę skuteczny. On podniesie Twoje tętno. Spalimy tkankę tłuszczową. No i co? Nie zejdziemy do parteru. To nie w tym treningu. To w innym. Super. I wyskok. Stanę bokiem.
Bed, stay in bed. The feeling of your skin locked in my head. Smoke, smoke me broke. I don't care, I'm down for what you want. Day drunk into the night, wanna keep you here.
Osoba początkująca wykonuje tylko taki ruch przejścia do martwego ciągu na jednej nodze. I teraz tak, jedna noga wykroczna jest do przodu, Twoje rączki są strzała skierowane ku dołowi. I Ty schodzisz tylko do dołu, robisz taki skłon i prostujesz, tak? I nie robisz tego szybko. Ja wiem, że mamy pięćdziesiąt sekund, ale Ty wykonujesz góra i wydech do dołu, tak? Jeżeli się czujesz na siłach i wiesz, że dasz radę, również nieśpiesznie możesz unieść delikatnie nóżkę, zejść w dole i do góry. Jeżeli nie chcesz się bać o to, że będziesz się chwiała, chwiał, schodzisz tylko do dołu i do góry. Ja wiem, że macie różny poziom zaawansowania. To jest trening cardio, ale to ćwiczenie macie trochę rozproszyć. Ma zadziałać na Twoje mięśnie głębokie. Super. Robimy teraz głęboki przysiad i ściągamy rączki. W tym ćwiczeniu z taką, z tym martwym ciągiem wszyscy możemy być początkujący. No dobra. Bardzo głęboki przysiad i tylko ściągasz ramionka. Wydech, góra, dół i góra. Czyli coś podobnego, co już było, tylko tam przechodziliśmy góra-dół, a tutaj Twoje ramionka pracują, tak? Ja tutaj trochę przyspieszę. Mamy czas. I tak poczujesz tę pupę, ja to wiem. Wcale nie musimy tak, wiesz, skakać, żeby się zmęczyć. Ściągasz i odciągasz. Jest dobrze. Za chwilę oczywiście druga strona naszego martwego ciągu.
Dobrze. Stanę bokiem. Napnij brzuszek. Ten brzuszek też pracuje. Pięknie. Druga noga jest wykroczna. Z tyłu nóżka. No, są w takiej podobnej odległości. Rączki w strzałę idą do dołu. Ugnij kolanko nie na przeproście. I dół, i góra. Tak? Jak chcesz, możesz przyspieszyć. Z tym, że ja Cię proszę tylko o to, żebyś zeszła, żebyś zszedł do momentu, kiedy czujesz rozciąganie dwójki. Tak? Czyli tutaj. I wydech. Brzuszek cały czas mam napięty. Ja go nie puszczam. Nie ma co. To jest takie prawie rozciąganie. Dobrze. Standardowo zachęcam Cię oczywiście do subskrypcji kanału, do kliknięcia w dzwoneczek. Zostań ze mną. Napisz, jakie treningi najbardziej lubisz. No i co? Nie jest źle, naprawdę. Stoimy. No co? Jest ok. Wydech. Bardzo ładnie. Ok, będziemy robili sobie side lunge'a, czyli po prostu wykrok do boku. <laughs> I teraz tak, będzie prawa strona, środek, lewa. Czyli tak, prawa strona, środek i lewa, tak? Wydech, dół, super. Raz, góra. I wracasz. Oczywiście, jeżeli chcesz, możesz podłożyć pod swoje nóżki matę. Ja tego nie wymagam. No nie ukrywam, że tutaj jest dosyć śliska podłoga, więc wiesz, butki się ślizgają, ale zapewne masz w domu panele, masz w domu dywan. Dobrze. Wydech. Środeczek. Łopatki są ściągnięte, nie na luzie. Hop. Dobrze. I druga. Dobrze. Okej. Będziemy tylko truchtać do boku i wracali. No co? Tętno troszeczkę już podbijemy. Uwierz lub nie, ale mi zależy na tym, żeby to tętno podnieść. Wiesz, no o co chodzi. Ty nie masz się zrażać. Ćwiczenia są po to, żebyś ty miał, miała motywację, tak? Ty masz się cieszyć, że ćwiczyć, że ćwiczysz, mieć w tym frajdę, a nie traktować to jak najgorszą katorgę. No, cieszę się, że się rozumiemy. Super. Wcale nie musisz pędzić, pamiętaj, jesteś zaawansowany, zaawansowana, spoko. Nie jesteś, truchtasz.
Poza tym treningi cardio na tym polegają, że wcale nie musisz intensywnie pracować. Wystarczy dwadzieścia minut wysiłku, trzydzieści. Dobrze. Ręce przy uszach. Jeżeli masz matę, przechodzisz przez matę. Jeżeli nie masz, wyobrażasz ją sobie i idziemy zygzakiem. To jest przejście po Z. Hop. I dwa. Robimy szlaczek, co? Jak chcesz, możesz dostawiać nogę. Nie chcesz, to możesz zostawać tylko w szlaczkach. <laughs> Co ci mniej kłopotu sprawia? Dostawiam. Ja sobie dostawiam. Ja lubię sobie tutaj <laughs> komplikować. I teraz trzeba wrócić. Obrócić się. Dostawiam nóżkę. A co? A możesz zostać oczywiście tylko w przejściu po Z. I to też jest ok. Wybierz sobie. No i pięknie. Jedziemy. Dumnie te rączki. Klata otwarta. Nożyce. Kto jak nie my. No. Super. Jedna, <laughs> jedna nóżka wykroczna. I przeskakujesz. I to nie muszą być duże nożyce. Ty masz po prostu podnieść to tętno. Z uśmiechem. Dobrze. Oddychamy. Raz, dwa, raz, dwa. Brzuszek jest napięty, tak? Mhm. Super. Pracuj, pracuj. Nic się nie dzieje, ja to wiem. Nóżki pracują naprzemiennie, a ty się cieszysz, bo efekty są coraz bliżej. Dobrze. I okej. No to na sto procent czujesz, że ćwiczysz. Idziemy w sumo i ręka po przeciwnej, po takiej przekątnej, co? Hop. Wydech. Z wydechem. Dobrze. Ale mi się nóżki ślizgają. Pewnie to widzisz. Dobrze. Grunt to ten poślad, tak? Trzymać. Pracować.
Nie leniuchować. Punch. Hop. Jakbyśmy chcieli coś tam z boku uderzyć. Stanę bokiem. Wydech. Dobrze. Ty możesz się delikatnie unieść nad tej maty, bo wtedy angażujesz pośladek. I robimy taki mikro puls, bym powiedziała. Kompleksowo. Popracowały uda, popracowała pupa, popracowały ramionka. Dobrze. Lecimy w pajacyki. Zwykłe, najzwyklejsze pajace. I spokojnie, znaczy no wiesz, <laughs> no spokojnie, no. Spokojny to to trening nie jest, to ten trening nie jest, ale nie może być tylko takie spokojne ćwiczenia. Czasami też trzeba dać od siebie więcej i właśnie dlatego moje serduszko się bardzo cieszy, jak widzę, jak pięknie pracujecie. Tak. Ściągamy łopatki. To jest pełen trening. Całe ciało angażuje. Dobrze. Oddychaj. Nie zapominamy. Ja wiem. Raz, dwa, raz, dwa. Super. No dobra. No i teraz na dobitkę. No bo oczywiście jest nam mało. Robimy kick prawą nogą i lewą ręką. Tylko jedna strona, a potem zmiana. Czyli tak. Kick, hop i ciągle uderzasz, tak? Ta ręka idzie do tyłu, druga, nie? Czyli nie dość, że tutaj pupa pracuje, to podobnie jak przy ostatnich ćwiczeniach chcemy też zaangażować więcej partii mięśniowych. No, pięknie. I jedziesz jak taki wojownik, jak taki ninja. Hop, punch. Ktoś tam jest. Ktoś w ciebie nie wierzy. Nie ma bata. Trzeba im kopa sprzedać. <laughs> Dobrze. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszeczkę. Zaraz druga strona. I wiesz co? I koniec będzie. Czy to cię nie motywuje? Bo mnie tak. Dobrze, super. Lecimy dalej. Oddychamy. Ja wiem, że nie zdążysz w ciągu tych piętnastu sekund się napić. Zaraz się napijesz. Dobra.
Druga strona i drugi punch, tak? Czyli najbardziej zależy mi też na tym, żebyś tę rękę, tą, która nie idzie do przodu, cofnęła, tak? I będzie super. Dobrze. Wydech. Jedziesz. No kurczę, zobacz. Dajesz radę. To już końcowa. Już po tym nic nie ma. Tak. Nawet, to nawet trzydzieści sekund nie zostało. A ty pięknie walczysz. Pokazujesz im, że możesz. Że dajesz radę. O rety. Pękam z dumy. Naprawdę. Hop. Wydech. I jedziesz. Papa. Tłuszczyku z pleców. Ja też myślałam, że ten trening będzie ciutkę łatwiejszy. Myślę, że moja twarz mówi wszystko. I Ty wyglądasz pewnie podobnie. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą sesję treningową. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do kliknięcia w dzwoneczek. Napisz w komentarzu, jak się czujesz po treningu, czy to też wyglądało na niepozorny trening. No i co? Zapraszam Cię oczywiście do innych treści. Do zobaczenia.